Z wszystkich żeglarzy serdecznie zapraszam na drugą eliminację 23. edycji Pucharu Soliny. 5-6 lipca na wyspie regatę Puchar Prezesa AZS-u.
Będziemy się ścigać w 5 klasach, impreza będzie trwała 2 dni.
Dużo nagród, dużo fajnej zabawy, dużo emocji.
W tym miejscu nie może Was nie być. Popatrzcie, no nie ma chyba piękniejszego miejsca w Polsce.
Przyjdźcie, zobaczycie, zrozumiecie.
Góry, lasy, woda, wiatr.
Serdecznie zapraszam wszystkich turystów. Wasza klasa w tych eliminacjach będzie potraktowana szczególnie. Będzie z Wami płynęła motorówka, na motorówce będzie kamera. Wasza walka będzie uwidoczniona. A jak zawsze po regatach zapraszam wszystkich na zakończenie, na rozdanie pucharów, na losowanie nagród. Warto, przyjeżdżajcie.
Ścigamy się w 5 klasach. Mamy podział na klasę Open 6.3, klasę T1, T2, T3. Te 4 klasy, podział wynika z przepisów PPJ, czyli Pucharu Polski Jachtów Kabinowych i według tych przepisów rozgrywamy zawody.
Cenne nagrody, sympatyczne, mam nadzieję, klimaty wieczorem. Wszystkie informacje dotyczące regat znajdziecie w zawiadomieniu. Zawiadomienie znajdziecie na naszej stronie pucharsoliny.pl, a też na Facebooku Stowarzyszenia Pucharu Soliny.
To tu zakończymy Puchar Soliny 2025 na kempingu Blue Marine. Do zobaczenia.
Zapraszamy.